Witajcie, nasza najnowsza oferta skierowana jest do dekarzy. Poszukujemy doświadczonych ludzi, którzy potrafią posługiwać się językiem niemieckim. Oferujemy od dwudziestu jeden nawet do dwudziestu trzech euro na rękę za każdą przepracowaną godzinę. Nasza oferta obejmuje między innymi zwrot kosztu przejazdu do Niemiec, zdalną, szybką i bezpieczną rekrutację, pomoc finansową w formie zaliczek nawet do dziewięciuset euro w pierwszym miesiącu współpracy, ubezpieczenie zapewniające bezpłatną opiekę medyczną, opłacone zakwaterowanie na miejscu, możliwość urlopów i zjazdów do Polski, praca w nadgodzinach, pełnopłatnych nadgodzinach, podwyżki dla zaangażowanych i rzetelnych pracowników. Gwarantowana jest także wysoka premia za polecenie pracownika. Jeżeli więc jesteście doświadczonymi dekarzami i szukacie bardzo dobrze płatnej pracy w Niemczech, koniecznie się do nas zgłoście, możecie zadzwonić albo wysłać e-maila, jak Wam wygodniej, bądźmy w kontakcie.